No, miałem takich parę kretyńskich numerów w swoim życiu, ale jeden z takich numerów, który zapamiętałem, to były w sumie dwa takie momenty, które przywiązuję przy każdej imprezie i się wszyscy po prostu leżą ze śmiechu. Pierwsza to jak niechcący podpaliłem kobietę w saunie. <laughs> Kupiłem olejek zapachowy do sauny i taki miętowy. Oczywiście nie przeczytałem instrukcji, jak to trzeba rozrabiać i wlałem bezpośrednio do tego całego pieca. Okazało się, że to jest zbyt duże stężenie i zaczęła się palić moja ręka, więc rzuciłem ten olejek na bok i podpaliłem jakąś kobietę, na szczęście tylko jej nogę. Dzięki Bogu, że tam było jakieś sauna i ona wskoczyła do tej sauny, do basenu i wskoczyła do tej basenu i ugasiła tą płonącą nogę. A druga sytuacja to była taka, jak miałem kiedyś, pracowałem w firmie i mieliśmy zebranie i dostałem tam powiedzmy w cudzysłowie naganę od szefa za jakieś tam zachowanie, nie pamiętam jakie. I ogólnie była taka napięta sytuacja i po prostu z tej złości napisałem taki niepochlebny SMS do drugiego kolegi barmana i zamiast wysłać do tego kolegi barmana, wysłałem do szefa, nie? No, to były takie dwie sytuacje, z których sam się do dzisiaj śmieję.